Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara i jesteśmy godni pożałowania. To słowa największego z gorliwych, tego, którego Chrystus zatrzymał po drodze, kiedy jechał, by uwięzić tych, co uwierzyli, że On żyje. Zaszedł mu drogę. To fundamentalne przesłanie chrześcijaństwa. Bez tego niemożliwa jest wiara. Możliwa jest religia. Od zmartwychwstania napisał Ojciec Święty Benedykt XVI w swojej książce Jezus z Nazaretu. Od zmartwychwstania zależy to, czy Jezus tylko był, czy również jest. I w tym tak lub nie, pisze papież, jako odpowiedzi na pytanie, chodzi o jedno, nie o jedno wydarzenie obok wielu innych, lecz o postać Jezusa jako taką. Obserwowałem to dzisiaj. Obserwowałem z okna mojego domu tłum, który doszedł do koszyczka ze święconką i ani kroku dalej. Patrzyłem na młodych ludzi, którzy podjechali samochodem. Jedna osoba z nich wysiadła z koszyczkiem, a pozostałe włączyły taką muzykę, że prawie w oknach szyby drżały. Dla nich Chrystus był. Zostało trochę w koszyczku, ale go już nie ma. I dla przeciwwagi tekst młodego chłopca po tegorocznej pielgrzymce maturzystów. Księże biskupie, przed Wielkanocą spotkałem Jezusa żywego.
Był chrzest, była komunia, było bierzmowanie, ale Jego nie było. Dzięki tej pielgrzymce, dzięki tym chwilom, tym godzinom, mogłem Go wreszcie spotkać. Poddałem się i poczułem się wolny. Do tej pory wydawało mi się, że być wolnym to być wolnym od Niego. A teraz czytam ciągle te teksty o zmartwychwstaniu, choć jeszcze jest post. I już się doczekać nie mogę Wielkiej Nocy. Pierwszej mojej Wielkanocy. Ze zmartwychwstałym. Siostry i bracia, nie warto w taką noc spać. Mamy ich wiele w roku. Nie warto w taką noc nie spotkać zmartwychwstałego. Byliśmy prowadzeni przed chwilą jak dzieci za rękę przez historię wiary ludzi, wcale nieprostą. W tejże samej książce Ojciec Święty Benedykt XVI napisał, że kto mówi, że rozumie zmartwychwstanie i krzyż tak do końca, to nic nie rozumie. Nic nie rozumieli apostołowie. Musiał dać im się spotykać. Nawet kiedy przemienił się na górze, pytali siebie, co to znaczy, że powstanie z martwych, o co tu chodzi. Nikt nie umiał tego pojąć, ani zrozumieć, krzyża też nie. W zmartwychwstaniu człowieka, jeszcze raz wrócę do Ojca Świętego Benedykta XVI, zostały zrealizowane nowe możliwości bycia człowiekiem. Jak? W Chrystusie.
Paweł Apostoł często używał tego zwrotu. W Chrystusie, z Chrystusem i przez Chrystusa, w Duchu Świętym. Te wszystkie słowa oznaczają tajemnicę współistnienia, bycia z Jezusem. Z Jezusem zmartwychwstałym, mocą Jego Ducha Świętego. To Chrystus dla chrześcijan jest środowiskiem życia, Jego punktem odniesienia, tą całą duchową, cudowną przestrzenią, w której się odnajdujemy. Dzisiaj to świętujemy. Świętujemy cud życia, który odradza się ze śmierci, ze wszystkiego, co czyni nasze życie umarłym, zepsutym, niemym, pustym. Zamiast pielgrzymki do określonego celu, choć można się nieźle w tej pielgrzymce plątać. Bez Chrystusa jest się tylko przestraszonym włóczęgą. Pierwsze słowa zmartwychwstałego Pana: nie lękajcie się, pokój wam, nie bójcie się. To słowa ważne. Słowa dające nam doświadczenie bliskości i nadziei. Słowa, które określają Kościół, który jest miejscem nadziei i przyszłości. Nigdzie człowiek takiego miejsca nie znajdzie. Ale nie można na Kościół patrzeć jak na miejsce, gdzie mają się tylko rozwijać jakieś wartości i cnoty społeczne, gdzie jest jakaś filozofia życia, jakiś zestaw moralnych wartości. Jest czymś więcej. Jest miejscem spotkania ze zmartwychwstałym Jezusem. Miejscem, w którym ogień ducha pozwala uczniom mówić: Panem jest Jezus. Nie tak w ogóle. Moim.
Stojąca przy grobie Maria Magdalena, której Jezus dał się rozpoznać, mówi delikatne słowo: Rabbuni, nauczycielu, nie tak w ogóle nauczycielu, mój nauczycielu, mój Panie, mój Mistrzu, mój Boże. Sługa Boży, niedługo błogosławiony Jan Paweł II, często wołał do ludzi: nie dajcie sobie odebrać nadziei. Nie dajcie. A nadzieja, siostry i bracia, to nie tylko przekonanie, że coś dobrze się skończy. To jest pewność, że coś ma sens, bez względu na to, jak się skończy. To zupełnie coś innego. To odkrycie, że ma sens. Skąd to się bierze, że przez całe wieki, aż do naszego włącznie, najwięcej tych, co z miłości do Jezusa i ludzi oddali życie, zostali zabici, to chrześcijanie. Jak to jest, że nawet za cenę takiego zagrożenia nie zostawią nadziei? To jest tajemnica tej nocy, pięknej nocy. Wszystko zaczyna się przez to zagarnięcie nas, Jezusa, w misterium chrztu. Trzeba nam wracać nie wiem po ile razy. Osobiście ten tekst trzymam w ręku, który często noszę w brewiarzu. Tekst starożytnego obrzędu chrztu. Podajcie mi wasze imiona, mówił biskup, abym je zapisał atramentem, a Pan wyryje je na niezniszczalnych tablicach, zapisuje je palcem, jak niegdyś prawo Hebrajczyków. Wpisuje cię do księgi, byś był zapisany w niebie. Każda i każdy z nas po imieniu. A ci, co dzisiaj przyjmą chrzest, otrzymują rozpoznawalne przez Pana imię i otrzymają moc Ducha.
Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, wszystko jest daremne. Pan żyje. Błogosławieni, szczęśliwi ci, co Go spotykają zmartwychwstałego.